Lepiej późno niż wcale. siedemnastego maja na pierwsze dwa tygodnie pracy w formie hybrydowej do szkół wracają uczniowie klas cztery osiem. Termin jest może mało fortunny, ale akurat w tym przypadku karty rozdawał nie resort oświaty, lecz pandemia.
Ponieważ to jest związane z tygodniami, w których jest przeprowadzany egzamin klas ósmych, w związku z tym tej realnej nauki tak naprawdę będzie siedem dni. I wspólnie dyrektorzy Legionowa ustaliliśmy, że na te siedem dni wprowadzamy dzieci w takim systemie trzy na cztery, czyli każda klasa będzie co najmniej trzy dni w szkole, a cztery dni w edukacji online. Natomiast klasy ósme na ten pierwszy tydzień przed egzaminem praktycznie wszystkie wracają stacjonarnie, dlatego że chcemy tutaj jeszcze poświęcić ten tydzień czasu na jak najlepsze przygotowanie do egzaminów. Od trzydziestego pierwszego maja już wszystkie dzieci wracają do pracy stacjonarnej.
Wszystkie legionowskie szkoły na powrót swoich uczniów czekają z niecierpliwością, starając się, aby do tego czasu każdy szczegół był dopięty na ostatni guzik.
Przygotowujemy już specjalny plan lekcji, taki żeby podobnie jak było we wrześniu i w październiku, dzieci pozostawały nadal w takich bańkach, czyli każda klasa w miarę możliwości w oddzielnej sali lekcyjnej, obiady rozłożone na godziny w taki sposób, żeby też te klasy się nie stykały ze sobą i żeby tutaj zapewnić jak największe bezpieczeństwo sanitarne. W naszej szkole ponadto przygotowaliśmy na zewnątrz sześć stanowisk, w czasie, które ben-, na których będą lekcje mogły się odbywać na świeżym powietrzu, ponieważ chcemy, żeby jak najwięcej zajęć też było w formie albo spacerów, albo właśnie zajęć na ławkach na terenie zewnętrznym. Mamy takie tutaj przygotowane już miejsca, w tej chwili, w tej chwili jeszcze panie przygotowują, żeby tam było czysto i wygodnie, żeby dzieci mogły spędzać czas.
Nawet najcieplejsze powitanie uczniów może jednak nie wystarczyć do ponownej szkolnej aklimatyzacji. Również w ich szeregach długi czas zdalnej nauki zrobił swoje. Wiedzą to dobrze nauczyciele, wiedzą też oświatowi zwierzchnicy z ratusza. Nic dziwnego, że w kwestii stawianych po lockdownie wymagań mówią oni jednym głosem.
Chciałbym zaapelować do środowiska pedagogów, nauczycieli, aby ten czas powrotu do szkoły przeznaczyć na odbudowanie relacji i więzi, zarówno między uczniami, jak i uczniami i nauczycielami. Nauczanie zdalne było bardzo specyficzne. Nie było to winą ani uczniów, ani nauczycieli, że mogli spotykać się tylko online i uczyć się online. W związku z tym teraz powrót po tylu miesiącach do szkolnej ławki dla wielu będzie przeżyciem, a czasem szokiem.
Dlatego właśnie należy teraz otoczyć wszystkich uczniów szczególną opieką.
Nie jest to dobry czas na kartkówki, sprawdziany, na weryfikację zeszytów, które być może nigdy w czasie tej pandemii nie powstały. To jest czas na to, żeby być może nadrabiać zaległości, ale nie w sposób odtwórczy, punkt po punkcie, tylko w taki sposób, aby zainteresować ucznia wiedzą na nowo.
Wracamy po to, żeby być ze sobą. Wracamy po to, żeby budować relacje rówieśnicze. Wracamy po to, żeby dzieci nauczyły się znowu być ze swoimi kolegami, koleżankami, z nami, nauczycielami. My, nauczyciele, też musimy znowu nauczyć się być ze sobą i z dziećmi. Także praca jest przed nami ogromna, natomiast będzie to głównie praca oparta na wsparciu psychologicznym, na budowaniu relacji i na tak naprawdę tworzeniu naszego szkolnego świata na nowo.
Pozostaje pytanie, w jakim stopniu ten stary świat zmienił psychikę młodzieży i wpłynął na jej potencjał edukacyjny, bo co do tego, że oświacie lockdown każe o sobie pamiętać jeszcze długo, specjaliści nie mają żadnych wątpliwości.
Na pewno pandemia odciśnie piętno na, na, na nauczaniu. Być może w takiej dłuższej perspektywie zyskamy jednak pewne rozwiązania, które będzie można zastosować od święta w oświacie, na przykład do zajęć dodatkowych. Mówię o pewnych technologiach, które zostały w trakcie tego nauczania wdrożone. Natomiast dużym problemem, który będzie trwał, to są problemy związane z psychiką młodych ludzi. I tutaj jest duża praca do wykonania zarówno dla psychologów, pedagogów szkolnych, jak i dla wychowawców. I myślę, że będzie to trwało równie długo jak, jak ten okres zdalnego nauczania.
Zdaniem dyrektor Legionowskiej Dwójki nie trzeba natomiast obawiać się powstałych w trakcie takich lekcji zaległości, chociaż akurat tutaj ze zrozumiałych względów w każdej placówce ich skala wygląda inaczej.
Przez ten ostatni rok prowadziliśmy bardzo solidną edukację online, ponieważ pracowaliśmy według normalnego planu lekcji. Lekcje się odbywały codziennie, dzieci codziennie miały kontakt z nauczycielami. Oczywiście to nie jest to samo, co nauka stacjonarna. Natomiast tym, czy musimy coś nadrabiać, jak to się popularnie mówi, będziemy się martwić od września. Przeprowadzimy dokładne analizy, przyjrzymy się temu i na pewno od września przygotujemy też taki plan, żeby dzieci nie miały zaległości w materiale, ale to, co jest najważniejsze, nie materiał jest najważniejszy do omówienia, nie ta sfera dydaktyczna w tym momencie. Dziś dla nas najważniejsze są dzieci.
Potwierdzeniem tych słów jest deklaracja, o jakiej uczniowie mogli dotąd tylko marzyć.
Ten czas od siedemnastego maja ogłaszamy w naszych szkołach czasem bez jedynek, czasem bez odpytywania, czasem bez sprawdzianów, kartkówek. Będziemy pracować z dziećmi, bo taka jest, takie jest nasze zadanie, ale będziemy robić to metodami aktywnymi, będziemy to robić projektami. Będziemy starali się przede wszystkim tak organizować pracę, aby było jak najwięcej możliwości współpracy między uczniami, żeby następowały inter- takie interakcje międzyludzkie, bo to jest dla nas teraz najważniejsze.
Na szczęście jednego pandemia w krajowej edukacji nie zmieniła – terminu wakacji. Oby w tym roku bardziej dla uczniów udanych niż poprzednie.